Hałas tłuczonego szkła. U mnie jest remont, myślałam, że piec poleciał, wychodzę, a tu domu nie ma. Coś potwornego, nikomu tego nie życzę. Proszę pana, do psa wszystko doleciało, uszkodzona szyba, dom. Przez dach przelatywało.
W budynku mieszkalnym, parterowym z poddaszem doszło do wybuchu gazu L P G z butli. Trwają jeszcze cały czas prace mające na celu ustalenie, jaka była przyczyna tego wybuchu. Mamy informację od właściciela, że w budynku nikt nie przebywał, ponieważ właściciele byli na zewnątrz, załatwiali sprawy administracyjne i dopiero dowiedzieli się po przyjeździe na miejsce, że doszło do zniszczenia jej.